No cześć, dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Krzysiek z magazynu The Arq, pan od brandingu na Instagramie. Witam w kolejnym odcinku podcastu dla estetów i bez bzdetów. Na samym początku chciałem zwrócić waszą uwagę na jego okładkę. Celowo wybraliśmy kadr z młodą dziewczyną stojącą w cieniu przy otwartym oknie. Ma ona założony zestaw V R. Jej dłonie są zajęte padami, a za oknem widać piękny zachód słońca i lato. Takie latko. Więc pytanie brzmi, czy wirtualny świat, który ogląda, jest lepszy od tego za oknem? No właśnie, moi drodzy, będzie to trudny podcast, w którym pod koniec skręcimy w bardzo ciemną stronę. I tutaj uwaga, treści tylko dla dorosłych, ale co najgorsze, tematem będzie imersja, która wdziera się do świata niestety najmłodszych. Aby zmobilizować Was również do rozmyśleń i pobudzenia wyobraźni, podcast o imersji będzie opublikowany w dwóch częściach, ponieważ jest to temat bardzo obszerny. Jeżeli interesuje Was dobry design, lifestyle, nowe technologie, inspirujące treści i kultura, to nie zapomnijcie znaleźć nas w social mediach oraz włączyć subskrypcję kanału na YouTube. To pozwala tworzyć nam coraz lepsze treści i powiększać grono świadomych odbiorców. Nie przedłużając, zapraszam do odsłuchu. Aby zrozumieć to, o czym będę mówił, musimy sobie wyjaśnić to pojęcie tak, aby ewentualnie rodzice, którzy słuchają tego podcastu, nie musieli się niczego domyślać. Przyznam, że będzie to również bardzo trudny odcinek dla mnie, ponieważ jestem ojcem sześciolatki i research, który wykonałem w ostatnich dniach, naprawdę mnie przeraził. Zawsze zastanawiałem się, kiedy nastąpi ten moment, że to, co nowe, po prostu mnie przerośnie, że stanę się takim prykiem. Wiem, co to znaczy e, influ i X D, chociaż też musiał mi to ktoś wytłumaczyć, ale to, co zobaczyłem, to jest taka, to jest taka abstrakcja, że musiałem wam po prostu o tym opowiedzieć. Zacznijmy może od tego, czym jest wspomniana imersja. Imersja to poziom zaangażowania użytkownika, sztucznie wykreowane doświadczenie. Imersja w świecie gier to koncepcja, która polega na całkowitym zanurzeniu się gracza w wirtualnym świecie.
W świecie nauki natomiast, i tutaj to pojęcie wydaje mi się, że jest nieco starsze, ta imersja oznaczała metodę stosowaną w mikroskopii w celu zwiększenia zdolności rozdzielczej mikroskopu optycznego. Czyli znowu, aby próbka, próbka, którą badamy, była bliżej nas, była bardziej wyraźna, była bardziej namacalna. Istnieje również coś takiego jak sztuka imersyjna. I wyobraźcie sobie takie zanurzenie, zanurzenie się w największych dziełach, na przykład malarskich i nie tylko. Obraz, w który możemy wejść, manipulować i doświadczyć na zupełnie nowym poziomie. To akurat dosyć świeży temat, tak jak wspomniałem, ale akurat moim zdaniem ciekawy. Taki kolejny step interaktywnego muzeum, w którym do tej pory mogliśmy na przykład odsłuchać jakiegoś dźwięku, nagrania, przemówienia i tym podobne. Oczywiście temat jest również powiązany z premierą rewolucyjnego zestawu Vision Pro od Apple, który zobaczymy w pełnej krasie chyba drugiego lutego na takim oficjalnym keynocie. W sieci pojawiają się już pierwsze wideo z użytkowania tego zestawu. Pisaliśmy również o nim artykuł, do którego chętnie odsyłam. I być może jestem naiwny, ale akurat Apple zazwyczaj trzyma rękę na pulsie i stara się też, aby technologia jednak zmieniała nasz świat przynajmniej w jakimś wymiarze na lepszy. Tak jak mówię, Vision Pro jest nie tyle narzędziem i V R setem, ale całym komputerem, więc ciężko będzie je wykorzystywać do niecnych celów, ale wiadomo, w końcu się uda. Jabłko pokazało y, też niezwykle zaawansowaną technologię, y, chociażby tak zwanych środowisk, gdzie ciasny fotel samolotu możemy zamienić na przykład w salę kinową. No i tu po prostu to polega na tym, że otoczenie znika, otoczenie, które jest, którym my jesteśmy w danej chwili. A to, co można z tym zrobić dalej, będzie tematem właśnie drugiej części podcastu. Do nagrania tego podcastu zainspirowała nas jednak znacznie ciemniejsza strona, o której wspomniał znany mówca i profesor Jordan Peterson, którego ja lubię sobie osobiście posłuchać i was również do tego zachęcam. I on, zwracając się do młodych mężczyzn i kobiet w jednym ze swoich wystąpień, mówił o niebezpieczeństwie sztucznej inteligencji i takim odczłowieczaniu człowieka w relacjach międzyludzkich, które i tak przechodzą pewnego rodzaju kryzys. Poruszył temat chociażby pornografii. Branży, która niemalże zawsze odkrywa coś na nowo. I to był żart niezamierzony. Jeżeli spotykanie się na randce było do tej pory, powiedzmy, stresujące, a pornografia była problemem, To wyobraźcie sobie, co stanie się, kiedy odbiorca takich treści nie będzie musiał już sobie nic wyobrażać. Dzięki fotorealistycznej grafice, błyskawicznym silnikom graficznym, sztucznej inteligencji oraz chociażby zestawowi V R, będzie mógł zanurzyć się tak głęboko, że normalny świat będzie totalnie nieatrakcyjny. Przykład? Kiedyś okładka jakiejś gry, powiedzmy, niech to będzie Tomb Raider, mogła wywoływać różne emocje, chociażby za sprawą takiej cyfrowej Lary Croft. Odkrywczyni o niebanalnych kształtach. Tutaj też nie jest żadną tajemnicą, że gry się y, seksualizuje, ale to, moi drodzy, było kiedyś. Tak mocno kiedyś. To jest przykładowy Bartek i Radek mogli się śmiać, jak tam Lara Croft biegnie po skałach, a komputer pomagał naszej wyobraźni dorobić resztę. Dzisiaj wyobraźcie sobie, że te same chłopaki w tym samym dwunastoletnim ciele mogą wygenerować fotorealistyczną Larę Croft w odcinku filmu porno, a dzięki nawet podstawowym goglom V R spędzą z nią namiętne dziesięć minut. Myślicie, że to takie głupie i komputerowe? No niestety nie. Taka postać ma dzisiaj tak realistyczną chociażby skórę, oczy i wszystko inne, że jest mocno przekonująca co do swojego realizmu. Ale tak zajebiście przekonująca. Kolejna sprawa to właśnie imersja z tym związana. Nawet jeżeli oszukamy na razie tylko oczy poprzez otoczenie i dźwięk, to już jest bardzo dużo. Pojawiają się już relacje, w których użytkownicy takiej rozrywki czują tak silną imersję, w tym przypadku połączoną z silnym podnieceniem, że powoduje to niezwykle przyspieszone tętno i nienaturalną dawkę dopaminy. Wyobraźcie sobie te dziesięć minut z idealną kochanką odhacza wszystkie checkboxy seksualnych fantazji. Chcecie mieć doświadczenie dziesięć na dziesięć? Proszę bardzo. Dla porównania, w życiu takiego młodego chłopaka lub dziewczyny spotkanie ze swoim partnerem i ich intymna, wspólna chwila odhaczyłaby może trzy. Myślicie, że to kwestia wyobraźni? No właśnie i chyba niestety nie. Na razie mówimy o bardzo małym zalążku tego, co nadchodzi, a w pewnym sensie właśnie powstaje. Jakaś fotorealistyczna babka czy facet, który spełnia nasze fantazje. A teraz wyobraźcie sobie zatrucie umysłu obrazem, który nie był do tej pory możliwy do zobaczenia. Był przedmiotem tylko wyobraźni.
Co jak te pomysły i fantazje zacznie kreować chory umysł lub sztuczny umysł? Do tej pory wiele z tych pomysłów musiało być praktycznych w pojęciu ich realizacji. Wiadomo, branża porno od zawsze przesuwa granice i ludzie już wkładali na filmach w siebie chyba wszystko, ale teraz dzięki silnikom graficznym, sztucznej inteligencji i zestawowi V R można wygenerować nieprawdziwe istoty, postaci i otoczenia, które zatrują umysł młodego odbiorcy, a co gorsze skutecznie go uzależnią i nadal mówimy tylko o bodźcach wzroku i słuchu. Jaki będzie efekt tego wszystkiego? Wyobraźcie sobie kontakt z drugą osobą, który może stać się tak zwyczajnie przerażający i nieatrakcyjny, że wiele osób wybierze opcję safe. Oczywiście tylko z nazwy. Po drugie, powstanie i już powstaje nowa kultura, jeżeli możemy w ogóle to tak nazwać. Są influencerzy, są youtuberzy, oglądają rzeczy razem, streamują. Są też, moi drodzy, influencerzy innej kategorii. Są seks vlogerzy. Są influencerzy ze stron dla dorosłych. A tuż za rogiem są też ci, którzy będą zapraszać nas na wspólny seans w wirtualnym świecie. Co to znaczy? Jestem pewny, że nasi odbiorcy skutecznie korzystają z wyobraźni i widzą i te dobre strony, jak i te, które potrafią przerazić. Moi drodzy, w tym odcinku to będzie tyle. Mam nadzieję, że otworzyliście nieco oczy i pusto nie zachwycacie się wszystkim, co proponuje nam branża tech. Metaverse może i jest ciekawym pomysłem. Może i pozwoli wielu osobom się zbliżyć lub nawet poznać. Ale zakończę ten odcinek cytatem na temat wynalazku naszych czasów o nazwie internet. Jest to niezwykły wynalazek i technologia, która zbliża ludzi oddalonych od siebie o setki tysięcy kilometrów, oddalając w tym samym czasie tych, którzy są tuż przy nas. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek i chcecie otworzyć nieco oczy na to, co nadchodzi swoim znajomym, to udostępnijcie go również. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału na YouTube. Szukajcie The Arq w social mediach, a my słyszymy się w kolejnym odcinku.